Kochani nasi, dzisiaj środa, wasz ulubiony dzień, wy to już wiecie, ja to wiem, Joanna to wie, wszyscy to wiemy, e, czyli dzień, w którym spotykacie się z Bogiem samodzielnie w Słowie. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo, bardzo się cieszę.
Cóż tam Matka Kościół nam przygotowała na ten dzisiejszy, na to dzisiejsze samodzielne, jak zaznaczam, spotkanie z Bogiem.
Jak widzicie, Przemek już absolutnie asekuruje cały system, żebym nie zdążyła nic powiedzieć.
Słuchajcie, jak my nagrywamy, jak my, jak my nagrywamy, to właśnie te, ten moment, w którym nagrywamy środę, ja się czuję zrelaksowany, bo nie muszę, wiecie, właściwie tylko muszę tylko włączyć nagrywanie, a potem zostawiam was z Joanną, a potem was samych z Bogiem.
To, na co chcemy zwrócić waszą uwagę dzisiaj, to taka propozycja, żeby zrobić sobie tak zwane lectio continua, czyli żeby sobie przeczytać dłuższą część tekstu biblijnego, czyli całą narrację o Józefie, tak zwanym Józefie Egipskim.
Czyli nie tylko ten fragment, który za chwilę zobaczycie na ekranie, tylko od, od którego, odkąd dokładnie?
Od trzydziestego siódmego rozdziału Księgi Rodzaju, potem trzydziesty ósmy możecie sobie pominąć, bo on jest trochę takim wtrętem, znaczy e, warto go przeczytać, bo zobaczycie, czy widzicie jakieś spójności, czy nie, ale do widzenia biografii, jakby działania Boga w życiu Józefa to nie jest konieczne. E, I potem od czterdziestego, od końca, od trzydziestego dziewiątego jedziemy do końca Księgi Rodzaju. I zachęcam bardzo, żeby czytając tak. Pierwsze, nie zwracać uwagi na żadne śródtytuły, w ogóle ich nie czytamy. Jeśli macie teksty, gdzie są te tłuste śróddruki, nie czytamy. Jeżeli ktoś ma Biblię pierwszego Kościoła, to proszę ją zostawić i wziąć jakikolwiek przekład, taki, który jest przekładem z hebrajskiego, bo możecie widzieć różne rzeczy inne. A to jest ten przekład z pierwotnego tekstu, przekład z hebrajskiego, nie z greki. I, i ciurkiem. Dlaczego? Dlatego, że wówczas zobaczycie jakby jak na dłoni działanie Boga w takim ogromnym czasie.
To ja teraz wyświetlę ten tekst i od razu zadam to pytanie. Jakim cudem w całym tym długim tekście znalazłaś tylko raz, dwa, trzy, cztery słowa do podkreślenia? No hello, Joanna, no to nie może tak być, że takie... Dlaczego tak?
Dlatego właśnie zapraszam Was do przeczytania całej narracji o Józefie, dlatego że w tej, w tym opowiadaniu, przy tej biografii Bóg jest mistrzem drugiego planu. I to jest jakby dla wnikliwych, dla tych, którzy już go znają, bo już śledzili Boga przez historię Abrahama, śledzili Boga w życiu Izaaka, śledzili Boga w życiu Jakuba i mogą powiedzieć, dobra, to ja teraz już nawet jak nie widzę, to widzę. E, dlatego e, Podkreślenie tylko jedno i takich podkreśleń w całej narracji o Józefie będzie niewiele, ale Bóg cały czas ten sam. I kiedy może mówicie czasem, bo to tak się dosyć przyjęło, ciemna noc, Pan Bóg zesłał ciemną noc. Pan Bóg nie zsyła ciemnej nocy. Przepraszam najmocniej wszystkich, którzy bardzo lubią te sformułowania ojców duchowych. Pan Bóg cały czas daje nam siebie poznawać. Ale są takie momenty, w których nasz mózg mówi nic. Albo masz wrażenie, że masz po prostu zwykłe, dobre życie. A Pan Bóg mówi, jest wszystko okej. Zobacz mnie jako osobę. Jest wszystko okej. Zobacz mnie jako osobę. Wtedy zobaczysz, że ja po prostu jestem. Zatem zaproszenie do szukania.
I jak już znajdziecie, i jak już się spotkacie, i jak już doświadczycie, wróćcie oczywiście, żeby, żeby wpisać w komentarzu wasze doświadczenie z tego spotkania, waszą modlitwę, wasze inspiracje i światło, które dostaliście. Bardzo wam dziękujemy za dzisiaj, życzymy owocnego spotkania, dziękujemy wam za waszą obecność, modlitwy, ofiarność, za to, że dzięki wam możemy ten kanał prowadzić. Po więcej, gdyby się, gdyby wam brakowało, you my god kropka p l oczywiście, do kontaktu z nami, adres mailowy kontakt małpa spizarnia wiary kropka p l. Niech ten dzień będzie piękny, błogosławiony i widzimy się jutro o zwykłej porannej porze, chyba że oglądacie to później. Z Bogiem.
Z Bogiem.